Witajcie, w tym filmie pokazuję propozycję ozdabiania plastikowej bombki od środka. Przyznam, że wolę ozdabiać bombki od zewnątrz, styropianowe, drewniane. Te mają jeden plus, bez użycia lakieru przepięknie się błyszczą. Ale mają też wadę, taka surowa bombka kosztuje około 15 zł. Ona jest droga ze względu na swoją wielkość. Zaczynamy od oddzielenia jednej warstwy naszego wzoru i wyrwania go. Przed wklejeniem do bombki lekko nacinam wzór, aby zmarszczek było mniej. Ale prawdą jest, że czym bardziej pstrokaty wzór, tym mniej widać zmarszczki. Od środka przyklejamy dowolnym klejem do decoupage. Identycznie postępuję z drugą połową bombki. No i tu podczas przyklejania klops albo pasztet, jak kto lubi. W miejscu nacięcia pędzlem zrobiłam dziurę. Nie mogę udawać, że jej nie ma, ponieważ jak podmaluję całość białym, to będzie ją dopiero widać. Mamy dwa wyjścia. Możemy zmyć pod wodą i położyć serwetkę jeszcze raz, albo podmalować. Jak widzicie, podmalowałam. Po wyschnięciu kleju oba wzory dokładnie podmalowuję białą farbą. Polecam to robić nie kremową, ale właśnie białą, to lepiej uwydatnia wzory. Tutaj możecie zobaczyć, jaki jest efekt podmalowywania. Jeżeli tło bombki także będzie jasne, nie ma problemu, że troszkę wyjedziecie za wzór. Po wyschnięciu kładziemy na bombkę od środka spękacz jednoskładnikowy. Po wyschnięciu kleju kładziemy pierwszą warstwę jasnej farby. Ja kładę gąbeczką, ale możecie to robić pędzlem. Wtedy spękania będą się układały wzdłuż pociągnięć pędzla. Już podczas tapowania uwidaczniają się spękania. Pamiętajcie, że podczas kładzenia farby na spękacz jednoskładnikowy nie możemy wracać do miejsca, które przed chwilą pomalowaliśmy. Po wyschnięciu spękania wypełniamy kolorem. Ja lubię zrobić próbę, który kolor najlepiej wygląda. W złotym kolorze miałam tylko starą masę strukturalną. Dobrze się nadała. Z drugą połową miałam większy dylemat, czerwony czy zielony. Doszłam do wniosku, że czerwony jakoś krwawo wygląda i zostałam przy zielonym. Teraz pozostało już tylko złożyć bombkę i przykryć spoinę. Właściwie całkowicie wystarcza obwiedzenie bombki kokardką.
Ja proponuję Wam inny sposób. Po pierwsze, zawsze kokardkę możemy namalować, a nie przykleić i dodać do niej konturówkę. Ta wersja kosztuje 6 zł i jest bardzo dobra jakościowo. Na pewno starczy Wam na wiele bombek. No i kręcimy zawijasy, co Wam w duszy gra. Na początku chciałam skromniej, ale ostatecznie poszłam po bandzie. Wyszła bombka w starym stylu. Zapraszam, oceniajcie film, jak Wam się podoba i oceniajcie, jak Wam się nie podoba. Dziękuję.